Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie w kulturalnym bloku lokalnym. Dzisiaj o bardzo modnym temacie w ostatnim czasie, o temacie makramy. W moim towarzystwie nasi goście, pani Elżbieta Tarnowska, instruktorka, wolontariuszka. Witam serdecznie.
Dzień dobry.
Oraz koordynatorka Ośrodku Aktywizacji Seniorów AS, pani Elżbieta Jasek. Witam.
Dzień dobry.
Znajdujemy się tutaj w klubie, w miejscu nieprzypadkowym, dlatego że niedawno odbyła się tutaj wystawa prac, która wieńczyła pewien cykl warsztatowy, makramowy. I może na początku Panią zapytam, Pani Elżbieto, bo Pani jest pomysłodawcą tych warsztatów. Przybliżmy technikę makramy, na czym ona polega i co można wykonać za jej pomocą?
Makrama właściwie to jest sztuka wiązania i zaplatania sznurków przy użyciu rąk. Nie używamy do tego żadnych innych narzędzi, tylko ręce, swoje własne ręce. Możemy używać dodatki jakieś, na których będziemy wieszać tę makramę, czyli profile, patyki zbierane w lesie, koraliki, kółeczka drewniane. Ale tak naprawdę wielość sznurków jest tak duża. Są sznurki plecione, skręcane, cieńsze, grubsze. I za pomocą węzłów, które mają, poszczególne węzły mają swoje nazwy, stworzymy prace. Prace są albo jak służą jako ozdoba, czyli makrama ścienna na przykład, albo przedmioty użytkowe, na przykład kwietnik, albo koszyczek na owoce. Naprawdę można z tego nawet wykonać części garderoby. Jest to sztuka, która przywędrowała do nas, do Europy z krajów trzeciego świata w średniowieczu. Pierwsze ośrodki, które się tym zajmowały, to były kościoły. Siostry zakonne, które wykorzystywały makramę do ozdoby szat liturgicznych. Później dwór na przykład angielski, gdzie nawet sama królowa zajmowała się makramą. Później makrama przywędrowała na nasze dwory, bo wiadomo, że nasze dwory naśladowały inne i rozprzestrzeniła się. Jakiś czas Była popularna, a później zanikła. Ale ja pamiętam taką sytuację, kiedy chodziłam do szkoły podstawowej i żeśmy robili siatkę ze sznurka snopowiązałkowego. To było nic innego jak makrama. W tej chwili bardzo popularny jest styl boho w dekoracji wnętrz. I właśnie makrama jest idealna do wykorzystania przy dekorowaniu wnętrz. Nadaje ciepła, nadaje takiej intymności, nadaje taki indywidualny charakter każdego pomieszczenia. A jeszcze sukcesem jest, jeżeli się zrobi to samemu. Bo nic tak nie cieszy, jak weźmiemy sznurek w rękę i zrobimy sobie ozdobę na ścianę sami.
No i ten styl boho jest właśnie bardzo teraz na czasie, dlatego ta makrama jest no tak popularna. I teraz pytanie do pani Elżbiety, koordynatorki klubu. Jak ten pomysł warsztatów makramowych został przyjęty przez klubowiczów i czy cieszył się zainteresowaniem?
Cieszył się dużym zainteresowaniem. Uczestniczyło 8, w porywach do 10 pań w tych warsztatach. Elżbieta bardzo fajnie poprowadziła te warsztaty, nauczyła nas różnych splotów. No, początki były naprawdę ciężkie. Parę razy nieraz prułyśmy tą makramę, bo Elżbiecie się nie podobał węzeł, a to za mocny, a to za cienko spleciony. Ale bardzo fajna to jest zabawa tymi sznurkami. Ja już w tej chwili zaczęłam w domu coś robić. Panie, które chodziły na warsztaty, również w domu wykonują różnego rodzaju mniejsze, większe prace. W każdym razie jest to bardzo fajna sprawa. Także polecam każdemu, żeby popracował nad makramą.
A skąd pomysł, żeby te makramy tutaj w Pruszkowie zaistniały właśnie w klubie aktywizacji seniorów AS? No i jak udało się to zrealizować, bo były na pewno na to potrzebne środki, chociażby na sznurki, bo tych prac jest stworzonych wiele, więc tego sznurka mało nie potrzeba było.
Pomysł zrodził się w głowie Eli tak naprawdę, bo ja kiedyś przyszłam tutaj do klubu pierwszy raz jako właściwie seniorka i zobaczyłam, co tu się dzieje, dlatego że sprowadziłam się do Pruszkowa i chciałam znaleźć jakieś środowisko, w którym mogłabym po prostu zaistnieć, w którym mogłabym spędzać czas. Bo wiadomo, że na emeryturze trzeba znaleźć sobie jakieś środowisko, które jeszcze w nowym miejscu. Dowiedziałam się, że tu są prowadzone najprzeróżniejsze warsztaty, a 2 lata temu na moje urodziny moje dzieci podarowały mi bon na warsztaty właśnie z makramy. Byłam tam 4 godziny. Tak mnie to wciągnęło, że zaczęłam robić to w domu. I Elżbieta poprosiła, żeby napisać projekt jakiś, dlatego że wiadomo, że sznurki są drogie, dlatego że co jest istotne, sznurki, które używamy tak naprawdę do makramy, takie prawdziwe sznurki, to powinny być wykonane z bawełny. Tu jest też aspekt ekologiczny, bo sznurki bawełniane ci dobrzy producenci wykonują z odzysku, czyli to jest jak gdyby recykling.
Bawełna jest w pełni degradowalna, czyli chodzi o ochronę środowiska. To nie tylko zabawa, to jeszcze trzeba myśleć o tym, jak wpływamy sami na swoje własne środowisko. Makrama jest to coś takiego, co nam się znudzi, to możemy rozplątać i zrobić coś innego. To nie jest tak, a jeżeli wyrzucimy, to ulega to całkowitej degradacji. Więc napisaliśmy projekt finansowany przez Województwo Mazowieckie w ramach projektu Bony dla Seniorów 2 realizowanego przez Radomskie Stowarzyszenie Przedsiębiorczości. Liderem projektu zostałam ja, ale oprócz tego w tworzeniu projektu uczestniczyli inni seniorzy, dlatego że to jest potrzebna grupa co najmniej 5 seniorów. Wysłaliśmy ten projekt i otrzymaliśmy dofinansowanie w kwocie 2000 zł. Te 2000 zł wydaliśmy na materiały, które nam były potrzebne do tworzenia tych prac. Jedynym mankamentem jest to, że my nie możemy teraz tych prac sprzedać, oddać, dlatego że to, co wytworzyliśmy tutaj, możemy przekazać tylko na cele charytatywne, ewentualnie na jakieś nagrody w konkursach. Nie możemy dać uczestnikom warsztatów. I to jest jedyny minus całych tych warsztatów, bo każdy chciałby wziąć coś do domu.
Ale zdecydowaną zaletą są umiejętności, które zostają z paniami na zawsze. Ja tu widzę no, dużą kreatywność, dużą, dużą różnorodność wzorów i tak się zastanawiam. I tutaj pytanie do pani, czy w tej grupie rękodzielniczej, warsztatowej, makramowej były same kobiety, czy może się trafił jakiś pan?
Niestety, ale same kobiety. Jest to taka bolączka, bo panowie raczej do klubu nie przychodzą. Rzadko kiedy. Panie owszem, ale panowie naprawdę bardzo rzadko. A zachęcamy do przychodzenia do klubów. Jest to bardzo fajna inicjatywa tych klubów, dlatego że robimy nie tylko makramy, robimy jeszcze inne rzeczy. Pierwszym projektem było malowanie obrazów po numerkach, haft diamentowy. Posiadamy gry planszowe. W związku z tym no, zapraszamy wszystkich, którzy chcą, którzy nie mają co zrobić z wolnym czasem, do naszego ośrodka aktywizacji seniorów na ulicę Helenowską.
A czy te klubowiczki, które brały udział w tych warsztatach makramowych, mają taką smykałkę rękodzielniczą? Chodzi mi o to, czy jakieś robótki ręczne już na przykład wcześniej wykonywały, które tak jakby ułatwiły im przyswajanie wiedzy na temat makramy.
Tak, tak. Malowały obrazy po numerkach, wykonują prace szydełkowe, także mają jakieś takie zdolności manualne.
Wspomniała Pani o historii makramy. Troszeczkę się przenieśliśmy do jej początków, do tego, że się wywodzi ze starożytności. Czy te warsztaty miały tą część też teoretyczną, że sobie porozmawiałyście troszeczkę właśnie o tej technice i o jej ciekawostkach, i o historii?
Pierwszymi zajęciami była tak zwana historia makramy, czyli taki wstęp, co to jest, skąd się wzięła, skąd do nas przyszła.
Na czym polega. Zresztą wykonując na przykład jeden z elementów tych łapacz snów, też mieliśmy taki wstęp, który dotyczył, co to jest łapacz snów, dlaczego go wykonujemy, jaka jest jego historia. To nie tylko tak, że żeśmy plotły węzły, tylko też trochę się uczyły, żeby mieć pojęcie, w jakim z czego to wynika, dlaczego to jest. Także ta wiedza teoretyczna też została przekazana.
A jak rozumiem, uczestniczki miały pełną dowolność, jeżeli chodzi o wzory, o kształty, bo tutaj mamy zarówno takie łapacze na doniczki, nie wiem jak to nazwać, <laughs> takie etui na doniczki, na kwiaty.
Kwietniki.
No mamy oczywiście też elementy ozdobne, które można powiesić na ścianie, ale za naszymi plecami są również tak naprawdę inne rzeczy, drobne serwety, zakładki do książek, dobrze mówię?
Podkładka pod kubek, to jest bardzo popularna i bardzo łatwa do zrobienia.
Mhm.
Program warsztatów został ułożony w ten sposób, żebyśmy zaczęli od najprostszych węzłów i najprostszych prac, które później będziemy rozwijali. Więc jak były zajęcia, na przykład poznajemy węzeł żebrowy, więc robiliśmy prace, które były, do którego potrzebny jest ten węzeł żebrowy. Jeżeli chodzi o węzeł płaski, właśnie robiliśmy kwitniki. Dowolność raczej była taka może przeze mnie trochę ograniczona, dlatego że mając 10 osób pod opieką, do każdej muszę dojść i muszę poprawić, więc jeżeli każda z pań wykonywałaby w tym czasie co innego, podejrzewam, żebyśmy nie zdążyły wykorzystać tego czasu. Trochę to było narzucone, ale zawsze były podawane materiały. Ja przygotowywałam materiały, że można było je zabrać do domu, jak to się robi, jakich sznurków używamy, jakich węzłów. I naprawdę jestem pełna podziwu dla uczestniczek tych warsztatów, dlatego że na następne warsztaty panie przynosiły zrobione rzeczy w domu, mniej dokładnie, bardziej dokładnie, ale właśnie na podstawie tego, co żeśmy tutaj się nauczyły i co dostały ode mnie. Także jestem pełna podziwu i zaangażowanie było bardzo duże. Wcześniejsze umiejętności, można powiedzieć tak, że na pewno jedna z uczestniczek maluje obrazy, więc taka przestrzenna wyobraźnia bardzo się przydała, dość szybko jak gdyby załapała. Były panie, które miały do czynienia z szydełkiem, więc to też jest, no z szydełka też można zrobić podkładkę, więc tylko trzeba inaczej przestawić sobie w głowę ruchy, że nie szydełkiem, a ręką robimy to. Naprawdę myślę, że warsztaty mogły trwać tylko 3 miesiące, ale myślę, że jakby trwały cały rok, byliby chętni i byliby chętni na to, żeby robić jeszcze inne prace, których tu już żeśmy nie zdążyli zrobić. Na pewno planujemy w jakiś sposób te nasze umiejętności przenieść na następne warsztaty w przyszłym roku.
Barierą jest trochę cena sznurków, ale tu jest ukłon w stronę miasta i w stronę naszego prezydenta, żeby łaskawiej spojrzał na nasz klub i nas dofinansował. Jesteśmy otwarci na to, żeby inne kluby zorganizowały warsztaty i my po prostu udzielimy, że tak powiem, lekcji instruktażowej, jeżeli tylko będą miały.
To jest też jakiś pomysł na budżet obywatelski może, żeby w kolejnej edycji złożyć.
No było trochę za późno, żebyśmy w tym roku już napisali na budżet obywatelski, dlatego że były wcześniej projekty złożone, ale być może w przyszłości tak. Mankamentem tych, może nie mankamentem, ale takim ograniczeniem w składaniu wniosków właśnie na bony dla seniorów jest to, że nie może się powtórzyć dany warsztat. Teraz musimy jak gdyby nasze umiejętności w jakiś inny projekt wpisać i żebyśmy mogli znowu dostać dofinansowanie. Myślimy o tym, być może, że tak będzie. Na razie myślimy, co zrobić, żeby <laughs> dostać następne dofinansowanie.
Myślę, że panie są tak zmotywowane i pomysłowe, że na pewno jakieś sposoby panie na pozyskanie takich środków i złożenie projektu znajdą. Pytanie teraz do pani koordynator ośrodka. No bo to są prace piękne, one się bez problemu nadadzą na prezent dla kogoś bliskiego, ale ich wykonywanie też może właśnie przynosić wiele satysfakcji. Jakby pani jako uczestniczka tych warsztatów w kilku słowach zachęciła osoby, które z makramą do czynienia nie miały, a na przykład właśnie są na emeryturze, i chciałyby spróbować.
No ja pierwszy raz mam możliwość robienia makramy. Jest to bardzo fajna rzecz. No, wymaga troszeczkę pracy i umiejętności, ale jest danie takiej makramy komuś w prezencie. Uważam, że to jest lepsze niż pójść do sklepu i kupić jakiś prezent. Nawet makramę kupić, ale wykonaną przez siebie, to ja uważam, że taki prezent dany od serca.
No i można też nauczyć dzieci bądź wnuki tego.
Tak, no można nauczyć wszystkich innych, którzy chętnie by skorzystali z takiej pracy.
Te prace wiszą tutaj w ośrodku. Już tutaj pani Elżbieta wspomniała, że macie pewne ograniczenia, jeżeli chodzi o ich dalszy los określony w projekcie. Czy jest już jakiś pomysł, gdzie je przekazać, co z nimi się stanie dalej, właśnie może właśnie w tym charytatywnym aspekcie?
Na pewno przekażemy część prac na konkursy dla seniorów, dlatego że teraz będzie lato w mieście seniorów i tam będą jakieś konkursy, więc część przekażemy. Na pewno część przekażemy na Orkiestrę Świątecznej Pomocy. Zresztą my zawsze coś przekazujemy, nawet jeżeli nie klub, to osobiście z Elą coś robimy i przekazujemy.
Jeżeli będzie jakaś zbiórka na rzecz na przykład chorego dziecka w Pruszkowie, to zawsze można się do nas zwrócić i jakąś pracę możemy przekazać też na aukcję na taki charytatywny cel, bo na takie cele możemy przekazać te prace. Nie możemy je sobie zabrać do domu, <laughs> powiesić na ścianie, ale możemy, że tak powiem, jakiś pożytek publiczny może być z tego.
Ja Paniom bardzo dziękuję. Trzymam mocno kciuki za to, żeby ta makrama tutaj w przestrzenie zajęć ośrodka wróciła i może w takiej szerszej odsłonie właśnie nie dla początkujących, tylko dla już zaawansowanych, bo można tak Panie traktować. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękujemy bardzo, że Państwo nas odwiedzili i że pokazali to, co żeśmy tutaj zrobili i do zobaczenia, do widzenia.
Dziękujemy bardzo i zapraszamy do Ośrodka Aktywizacji Seniorów na ulicę Helenowską.
A ja zapraszam Państwa do oglądania kolejnych wydań Kulturalnego Bloku Lokalnego.